Od 4 lat Polacy płacą ciężkie pieniądze na tę degrengoladę po prostu polityczną. Widać po prostu, jak to wszystko działa. Ta postkomuna dalej tkwi, te mapy mentalne no nie są. Nie wiem, co trzeba by zrobić, żeby to po prostu się zakończyło. I mówienie o tym, że my obserwujemy sobie latające drony, nie wiem, no, wycieczki krajoznawcze my tutaj będziemy organizować Rosjanom. Ja się pytam, dlaczego my nie potrafimy odpowiedzieć, na przykład tak jak pan mówił, pan generał asymetrycznie, dlaczego w obwodzie kaliningradzkim w Królewcu my nie potrafimy podpalić jednego śmietnika?
Jezus.
Dlaczego my nie mamy polityki wschodniej? Co my robimy? Dlaczego my zachowujemy się jak państwo po prostu kategorii C albo D? Dlaczego związujemy przedsiębiorców chorymi ograniczeniami, a Ukraińcy potrafią w stanie wojny zaprojektować sami pociski na 3000 kilometrów lecące? Dla mnie to jest nienormalne. Dla mnie, ja nie wiem, w jakim kraju ja żyję, płacąc na was podatki, ludzie. Żyjecie z naszych podatków i od was wymagamy.